Gdzie sprężyna do wymiany, już jestem umówiony do mechanika, a więc mi to zrobi. Ale sobie to zakonserwowałem. Tak jak mówię, każde koło będę odkręcał z osobna, jak już będzie sprężyna wymieniona. I będę sobie tutaj nadkola konserwował. Tutaj wtedy też sobie podziałam przy tych elementach. Ale podłogę mam zrobioną. Jeszcze może sobie poprawię gdzie niegdzie, jak coś teraz zauważę. No ale odcinek mogę zakończyć, tak to wygląda. Jeśli taki materiał Wam się spodobał, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej!